Podcast Praktycznie o dronach. Odcinek pięćdziesiąty pierwszy, urodzinowy. Cześć! Nazywam się Karol Heda i na co dzień rozwijam Akademię U A V, firmę, która przez usługi doradcze i szkolenie pilotów wspiera organizacje w procesie wdrażania bezzałogowych statków powietrznych, czyli dronów. Tytuł odcinka: Pierwsze urodziny podcastu Praktycznie o dronach. Refleksje, kulisy i plany na przyszłość. Witam Was bardzo serdecznie w wyjątkowym dla mnie odcinku. Mamy dziś dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to poniedziałek wielkanocny, bardzo ważny czas w roku, bo święta wielkanocne to czas bardzo radosny, ale też trochę nostalgiczny, a dla mnie jeszcze bardziej wyjątkowy, bo to dokładnie rok temu pojawił się pierwszy odcinek mojego podcastu. I z tej okazji dzisiejszy odcinek będzie inny niż zwykle. Będzie trochę inaczej. To zupełnie nie będzie merytoryczny odcinek. Niczego się dzisiaj nie nauczymy, nie będziemy niczego wyjaśniać. Będzie luźniej, będzie bardziej osobiście, będzie trochę emocji, trochę kulis powstawania tego podcastu, czyli taka druga ludzka strona, której w tych typowych, merytorycznych odcinkach niekoniecznie możecie mieć okazję zauważać. I właśnie dziś, z okazji urodzin podcastu, zamiast konkretów chcę Wam powiedzieć, dlaczego w ogóle powstał ten podcast, jakie były moje największe wyzwania i obawy na początku tej drogi, jak się przygotowywałem do nagrania pierwszego odcinka. Powiem Wam, jak znajduję tematy na kolejne odcinki, powiem Wam, jakie są statystyki wysłuchań, powiem Wam trochę o kwestiach technicznych, czyli na przykład gdzie nagrywam, kto mi montuje podcasty, powiem Wam, czego się nauczyłem, a na koniec powiem, jak widzę przyszłość tego podcastu. Dlatego, jeśli chcesz posłuchać o tym, dlaczego powstał ten podcast, co mi daje to, że nagrałem przez ostatni rok te pięćdziesiąt merytorycznych odcinków, a być może szukasz inspiracji, bo może też coś od dawna planujesz, ale brakuje ci impulsu do działania, to zapraszam cię do wysłuchania tej urodzinowej, głównej części dzisiejszego odcinka. A zacznę od tego, dlaczego w ogóle powstał ten podcast. I pewnie część z Was będzie zawiedziona, bo tu powinna pojawić się jakaś romantyczna historia, że od lat marzyłem o tworzeniu treści, by w ten sposób zrealizować swoje niespełnione marzenia z dzieciństwa, o tym, żeby zostać na przykład dziennikarzem, ale nic podobnego. Powód był bardzo prozaiczny.
Głównym impulsem, który poprowadził mnie do tego, że pojawił się pierwszy odcinek tego podcastu, było wkurzenie, irytacja, żeby nie powiedzieć inaczej, bardziej dosłownie. A wkurzenie na to, że szukając w internecie jakichś informacji, rzetelnych informacji, albo trafiałem na bardzo słabe webinary, w których prowadzący przeskoczył z grubsza po bardzo wielu tematach, nie wchodząc w żaden bardzo bardziej szczegółowo, albo te webinary miały na celu tylko zebranie grupy osób, na przykład jakimś clickbaitowym tytułem, a było to tylko po to, żeby właśnie przelecieć po tych tematach bardzo ogólnikowo, a potem przez większą część spotkania nagabywać na zakupy czegoś tam, co było w interesie generalnie tego organizatora webinaru. Najczęściej chodziło o sprzedaż drona bądź szkolenia. Jednocześnie widziałem, że na tych webinarach pojawia się bardzo dużo ludzi, więc postawiłem hipotezę, że potrzebne jest takie miejsce, w którym będzie można znaleźć źródło rzetelnej wiedzy i informacji. I wracając do tych webinarów, to w internecie były i w sumie nadal są też takie treści, które pokazywały tylko fragment zagadnienia. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to znowu kup sobie szkolenie i może dopiero wtedy powiemy ci coś więcej, co jest niezwykle irytujące. A jak już była jakaś sensowna treść, to odnosiła się tylko do kwestii technicznych, czyli na przykład recenzja jakiegoś drona, a o kwestiach formalno-prawnych nie było tam ani słowa. Czyli głównym powodem powstania tego podcastu było moje wkurzenie na to, że brakuje miejsca w internecie, gdzie można bezpłatnie znaleźć rzetelną wiedzę o tym, co w dronach jest najtrudniejsze, czyli właśnie o zagadnieniach prawnych, o tym, jak latać, żeby było to zgodne z przepisami, ale też efektywne biznesowo i jednocześnie, żeby było podane w takiej lekkostrawnej formie, bez patetycznego języka, mnóstwa mądro brzmiących skrótów i sformułowań. I to, że nagrałem pierwszy odcinek, nie przyszło tak po prostu nagle, że usiadłem, nie miałem co robić, to nagram. Miałem wiele wątpliwości, wiele obaw, o których teraz chcę Wam krótko opowiedzieć. Ja generalnie jestem też odbiorcą kilku podcastów, które uwielbiam słuchać i których słucham regularnie. I pomysł mojego podcastu kiełkował w mojej głowie dość długo, myślę, że było to jakieś dwa, trzy miesiące. I odnośnie obiekcji czy obaw, to jako pierwszą rzecz wymienię obawę o to, że martwiłem się, czy ja w ogóle dam radę. Na etapie przygotowywania się do pierwszego odcinka wiedziałem, że jest w internecie mnóstwo takich podcastów, które mają trzy, pięć czy siedem odcinków i tyle. Ktoś miał fajny pomysł, na początku miał motywację i zaczął, ale zabrakło konsekwencji, żeby utrzymać regularność. I bardzo nie chciałem, żeby było tak w moim przypadku. Wiedziałem, że zależy mi na tym, żeby nagrywać regularnie, Postawiłem sobie też dość wysoko poprzeczkę, żeby nagrywać co tydzień i to była chyba główna obawa, czy dam radę i wytrwam w konsekwentnym nagrywaniu i połączona ona była z kolejną, czyli czy ja będę w ogóle miał o czym mówić w tym podcaście. Bo wiecie, temat dronów w całości ludzie omawiali w godzinnym webinarze, więc obawiałem się tego, czy znajdę interesujące tematy, żeby nagrywać przez kilkadziesiąt odcinków. Kolejną rzeczą, na którą zupełnie nie mam i nie miałem wpływu, był mój głos. Stresowało mnie to okrutnie, jak słuchacze, o ile w ogóle ktoś będzie chciał tego słuchać, będą odbierać właśnie mój głos. Dalej zastanawiałem się, czy w ogóle będzie ktoś chciał tego słuchać. Natomiast postawiona na początku hipoteza, że skoro tak wiele osób uczestniczy w webinarach, to chyba szukają wiedzy i informacji, więc dawało mi to z dużym prawdopodobieństwem odpowiedź, że taki content może kogoś zainteresować. No i stało się. Nagrałem ten pierwszy odcinek. Pamiętam go doskonale. Nagranie zajęło mi chyba sześć godzin, a licząc z przygotowaniem to było dużo więcej. Nagrywałem, poprawiałem, było mnóstwo powtórzeń, ale zrobiłem to. Nagrałem, wrzuciłem do sieci i ku mojemu zaskoczeniu ktoś naprawdę tego wysłuchał. Wiem też, że ten pierwszy odcinek nie jest doskonały, ale nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Pamiętam też, że pierwszy wpis na LinkedInie dotyczący podcastu chyba zaczynał się od tego, że napisałem, że zrobione jest lepsze od doskonałego. I podpisuję się pod tym bez zastanowienia. Wiem też, że gdyby nie było pierwszego odcinka, to nie byłoby też pięćdziesiątego i to jest fakt. A jeśli chodzi o wyzwania, to chyba największym wyzwaniem było to, żeby nie zniechęcić się po kilku odcinkach. I tu wspierała mnie świadomość, że ja wiedziałem od innych podcasterów, jak to w pierwszym roku tworzenia takiego podcastu będzie wyglądać. Absolutnie nie nastawiałem się na setki tysięcy odtworzeń, bo to, że ktoś usiadł, coś nagrał, wrzucił do sieci, to jeszcze absolutnie nic nie znaczy. A na pewno nie znaczy, że to, że coś się pojawiło w internecie, to kogokolwiek zainteresuje. I właśnie to, że miałem tego świadomość, że przez pierwszy rok, czy nawet pierwsze dwa lata nagrywania nie mam w ogóle co się spodziewać cudów, że ten materiał jeszcze tworzony w tak ogromnej niszy, jaką jest wykorzystanie dronów, na pewno nie będzie konkurował z jakimiś lifestyle'owymi podcastami, ale nawet przez myśl mi nie przeszło, żeby próbować z takimi konkurować. I nadal takich aspiracji absolutnie nie mam. Ale z czasem przyszły wiadomości. Pojawiły się pierwsze oceny w Spotify'u, pojawiły się komentarze, pojawiły się rozmowy podczas różnych konferencji, że ludzie podchodzili i mówili, no, fajny podcast, życzyli wytrwałości i to dało mi ogromnego kopa. Bo okazało się, że to moje mówienie o dronach naprawdę komuś się przydaje.
I muszę Wam powiedzieć, że to była, jest cały czas dla mnie największa nagroda za tworzenie tego materiału. A jak się przygotowywałem do nagrania? Wspomniałem Wam, że największą obawą było dla mnie to, czy dam radę nagrywać regularnie. Bardzo nie chciałem być kolejnym, który nagra trzy czy pięć odcinków i odpuści, bo święta, bo urlop, bo boli głowa, bo dużo pracy, bo inne zajęcia i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Ileż razy jako ludzie podejmujemy jakieś postanowienia i no właśnie, i na postanowieniu się kończy. I właśnie mając to z tyłu głowy, wiedziałem, że jeśli nie popracuję nad konsekwencją i wytrwałością, to w ogóle nie mam co zaczynać. Ja jakiś czas temu, kilkanaście lat temu tak naprawdę, zacząłem biegać. Nie są to absolutnie żadne ekstremalne biegi. Nie przygotowuję się też jakoś specjalnie do biegania, co wiem, że nie jest najmądrzejsze, ale trochę jak Forrest Gump. Zakładam buty, wychodzę i biegnę, tylko na krótszych dystansach niż Forrest Gump. Tak po prostu. Najdłuższy bieg, jaki mam na koncie, to półmaraton i to na razie tyle. Ale postawiłem sobie wyzwanie i chciałem sprawdzić, czy przez trzydzieści dni dam radę utrzymać dyscyplinę i biegać codziennie. Zacząłem w połowie miesiąca i ogarnąłem to. Biegałem przez te trzydzieści dni, niedługie dystanse, tylko tak od pięciu do dziesięciu kilometrów, ale nie o to chodziło w tej grze. Nieważne było tempo i dystans, tylko ważne było dla mnie, żeby dzień w dzień wyjść i biegać i to koniec filozofii. Po tych trzydziestu dniach spojrzałem sobie w aplikację, gdzie rejestrowałem te aktywności i zobaczyłem, że jest połowa kolejnego miesiąca i trochę tak głupio to wygląda, więc dociągnąłem do końca miesiąca, czyli zamiast trzydziestu dni biegałem czterdzieści pięć dni. I wiem, trenerzy powiedzą, że to było ultra głupie, bo nie miałem żadnego progresu, nie miałem czasu na regenerację. I ja wiem, że to było ultra głupie, ale dla mnie było bardzo ważne, bo wygrałem ze swoją głową. I to wymagało dyscypliny, bo były obowiązki służbowe, były obowiązki domowe i na przykład wróciłem z delegacji, biegałem. Byłem gdzieś na konferencji w hotelu, zabierałem buty i biegałem. Wróciłem z rodzinnej imprezy, biegałem. Albo tak planowałem czas, żeby biegać przed jakimiś wydarzeniami, które mogły spowodować, że przerwałbym. I w efekcie nie przerwałem, z czego byłem mega dumny, a to ćwiczenie dało mi poczucie, że mogę zrealizować to, co sobie założyłem. I to był mój sposób na to, żeby się przygotować do nagrywania podcastu. Często też pojawiają się pytania, skąd biorę tematy odcinków. I odpowiedź jest banalnie prosta. Odpowiadam w odcinkach na wasze pytania. Pytania, które dostajemy w formie bezpłatnej konsultacji, albo pojawiają się podczas audytów dronowych firm, albo powtarzają się na grupach w social media, bądź też zadajecie te pytania w bezpośrednich wiadomościach do nas. Generalnie tematy odcinków stanowią odpowiedź na pytania, które od Was otrzymujemy.
A czy jest to dobry sposób? Nie wiem, czas pokaże. Natomiast patrząc na statystyki wysłuchań, mogę zakładać, że tak. I teraz kilka słów właśnie o statystykach. Na dzień dzisiejszy, czyli równo rok od dodania pierwszego odcinka, ten podcast subskrybuje osiemset siedemdziesiąt sześć osób na Spotify, Apple Podcasts i na YouTubie. Na dziś dostępnych jest pięćdziesiąt merytorycznych odcinków, które łącznie zostały wysłuchane prawie dwadzieścia dwa tysiące razy. A trzy najpopularniejsze z nich to odcinek trzydziesty piąty, N S T S, S T S czy A jeden A trzy, uprawnienia na drony co wybrać. Potem odcinek czterdziesty trzeci, nowe prawo dronowe, nowelizacja ustawy prawo lotnicze. I trzeci to odcinek trzydziesty drugi, N S T S tracą ważność, sprawdź jak wykonać konwersję uprawnień. Wszystkie odcinki razem to dwadzieścia trzy godziny i dziewiętnaście minut kontentu, więc żeby je wszystkie wysłuchać, potrzeba prawie doby słuchania non-stop. I teraz tak, podkreślę to jeszcze raz. Ja wiem, że to nie jest podcast, który może konkurować z jakimiś topowymi podcastami. Wiem, że statystyki też nie są jakoś specjalnie imponujące, ale dla mnie to jest jakiś kosmos. Gadanie o dronach, pomoc w zrozumieniu przepisów, pomoc w tym, żeby mądrze i świadomie podchodzić do wdrażania dronów do firm, spowodowało, że jest tu niemalże tysiąc osób, które regularnie sięgają po odcinki i wiem też z rozmów, jakie odbywamy, że te odcinki Wam realnie pomagają, co dla mnie jest największym wyróżnieniem i po to właśnie nagrywam ten podcast. A czego się nauczyłem w ten rok nagrywania? Nie wiem nawet od czego zacząć. Mówi się, że tak naprawdę nie wiesz, co myślisz na jakiś temat, dopóki nie powiesz tego na głos. I dokładnie tak jest. To, że do każdego odcinka musiałem się przygotować, musiałem zdobyć informacje, konsultowałem się z naszym zespołem w Akademia U A V, który z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, w szczególności Radka Zycha i Radka Wasiluka, z którymi weryfikowałem niektóre kwestie, żeby nie palnąć do jakiejś bzdury. I to wszystko spowodowało, że uporządkowałem sobie bardzo wiele kwestii w głowie. Musiałem zdecydowanie rozszerzyć wiedzę, którą miałem. Regularna praca z firmami naszych klientów jako konsultant sprawiła, że widziałem wiele, a to pomaga mi dzielić się wiedzą i podawać praktyczne przykłady, co z kolei daje wartość słuchaczom, żeby zwrócić na coś uwagę, co w czystej teorii brzmi w sposób niezrozumiały. Nauczyłem się lepszego planowania czasu, bo jak każdy mam jakieś sprawy prywatne, mam wydarzenia rodzinne, wyjeżdżam na wakacje z rodziną, ale mam też mnóstwo pracy zawodowej i w tym zawsze jest miejsce na przygotowanie i nagranie odcinka.
Nadal uczę się systematyczności. W ten rok były tylko dwie niedziele, gdy nie nagrałem. W święta Bożego Narodzenia, bo i tak nikt tego podcastu by wtedy nie słuchał i to było świadome odpuszczenie nagrania. I drugi raz, jak trafiłem do szpitala i zwyczajnie fizycznie nie byłem w stanie nagrać. Ja i moja rodzina, czyli żona i dzieci, też nauczyli się żyć tym podcastem, nauczyli się być cicho, gdy nagrywam, za co im serdecznie dziękuję. I ostatnie, co na ten moment przychodzi mi do głowy, to sam proces nagrywania podcastu, czyli znalezienie tematu, który może być interesujący dla słuchaczy, odpowiednie przygotowanie się do niego i nagranie. Nagrywam w swoim gabinecie w domu, nie korzystam z żadnego profesjonalnego studio. Nagrywam, montuję i publikuję sam. Dzięki temu nie jestem zależny od dostępności kogokolwiek, co zdecydowanie ułatwia mi to, że mogę nagrywać regularnie. Nie mam też nagranych odcinków w przód. Mam w telefonie zanotowane tytuły odcinków, na które chcę nagrać, ale często jest tak, że w tygodniu pojawia się jakaś inspiracja na nagranie nowego odcinka, więc przygotowuję się do tego i nagrywam. Takie przygotowanie trwa kilka, kilkanaście godzin. Potem siadam, nagrywam, wrzucam do sieci i jest. I niesamowite jest to, że już bardziej z warstwy korzyści, że na przykład spotykamy się na audycie dronowym w jakiejś firmie. Zaprasza nas tam człowiek z tej firmy, który słucha podcastu i na początku spotkania mówi: ja już pana się tyle nasłuchałem, że czuję, jakbyśmy się dobrze znali. I to jest dla mnie największa wartość. Ludzie, którzy mówią, że ten podcast im realnie pomaga w pracy z dronami, bo jesteśmy w takim momencie rozwoju tej technologii, że tu pytanie nie brzmi, czy używanie dronów, na przykład w geodezji ma sens. O tym już świat za nas zdecydował. Pozostaje tylko pytanie kiedy. Kiedy nasza firma skorzysta z tej technologii? Podcast pomógł też lepiej sprofilować naszą Akademię U A V, żeby to była firma, która rozumie klientów i potrafi im realnie pomagać. I tak się stało. Z firmy, która kilka lat temu była tylko firmą szkoleniową, staliśmy się firmą doradczą, która jeśli trzeba, potrafi zrobić szkolenie i potrafi wyposażyć zespół w kompetencje pilota, ale co ważniejsze, zależy nam na tym, żeby dawać całej firmie zrozumienie tego, jak z technologii dronów mądrze i efektywnie korzystać, żeby to wpływało na rozwój tej firmy. I ostatnie, co mam na swojej liście, to parafrazując klasyka, to ja się cały czas uczę. Rozwijam swoją wiedzę jako konsultant, ale też uczę się, jak w prosty sposób omawiać często zawiłe zagadnienia. Bo znowu, jeśli nie potrafisz o czymś opowiedzieć w prosty, ale zaznaczam nieprostacki sposób, to znaczy, że tak naprawdę tego nie rozumiesz. Dlatego w tym podcaście często używam porównań, jak na przykład porównanie, że instrukcja operacyjna jest trochę jak przepis na szarlotkę. I fajne jest to, że często wracacie do tych porównań, gdy rozmawiamy, bo właśnie o to chodzi, żeby przez proste analogie ułożyć sobie w głowie czasem skomplikowane definicje bądź jakieś zagadnienia.
I czasem pojawiają się też pytania, czy nie boję się dzielić wiedzą i udostępniać tyle informacji bezpłatnie. Czy to nie spowoduje, że nasza Akademia U A V będzie miała mniej klientów? I absolutnie się tego nie boję. My w Akademii nie sprzedajemy wiedzy, bo ta wiedza jest dostępna dla każdego w ustawach, w rozporządzeniach, materiałach doradczych i tak dalej. Tylko nie każdy ma ten komfort, żeby poświęcić czas, energię i zaangażowanie na znalezienie tej wiedzy i co ważniejsze, na interpretację tego, co tam jest napisane. Ja w podcaście nie odkrywam Ameryki. I słyszę też często, że z bezpłatnego podcastu ktoś dowiedział się więcej niż z płatnych szkoleń w jakiejś firmie, która specjalizuje się w szkoleniach, a nie w przekazywaniu wiedzy. I właśnie o to chodzi. Nasza Akademia U A V nie sprzedaje wiedzy. My przez pracę naszych konsultantów, przez pracę naszych doświadczonych pilotów i instruktorów pomagamy innym firmom mądrze i odpowiedzialnie wdrożyć tą wiedzę teoretyczną dotyczącą wykorzystania dronów w pracy firmy w praktyce. Ktoś taką pracę jak nasza kiedyś porównał do wspinaczki w górach, bo my już na tym szczycie byliśmy wiele razy. Wiemy, jak tam dotrzeć, wiemy też, jakie piękne widoki zobaczysz, gdy dotrzesz z nami na ten szczyt. I podzielimy się tym doświadczeniem z tobą. Ale nie tak jak na typowych szkoleniach dronowych, że pokażemy ci jakąś prezentację, pokażemy ci, jak wystartować dronem albo jak zrobić pionową ósemkę, co jest jakimś absurdem. Tylko my pójdziemy tam razem z tobą. Powiemy ci, na co zwrócić uwagę, gdzie może być niebezpiecznie, gdzie możesz się zsunąć, a wszystko po to, żebyśmy razem osiągnęli ten cel, czyli wspięli się na ten szczyt. Ale też, żeby ta droga nie była dla ciebie tak niebezpieczna, jak mogłaby być, gdybyś szła bądź szedł tam samodzielnie. I dlatego nie. Nie boję się, że dzielenie się wiedzą spowoduje, że nasza Akademia U A V ucierpi na tym, że dzielę się wiedzą w bezpłatnym podcaście. A wręcz przeciwnie, to, że pokazujemy przez realne przykłady, że my już na tym szczycie byliśmy wielokrotnie, powoduje, że więcej osób chce tam razem z nami pójść i te piękne widoki oglądać. A co dalej? Czyli jakie są dalsze plany na ten podcast? Jedno jest pewne. Ten podcast na tym rocznicowym odcinku się nie kończy. Planuję nagrywać dalej, dalej odpowiadać na wasze pytania, dalej omawiać przepisy w prosty i zrozumiały sposób. Czasami pojawiają się odcinki, do których zapraszam gości. Jest to formuła, którą być może będę chciał trochę rozwinąć, ale najważniejsze jest dla mnie to, że chcę dalej tworzyć wartościowe treści. Bez reklam, bez sponsorów, tak jak do tej pory, po prostu, praktycznie o dronach. I tutaj pytanie do ciebie. Czy jest coś, czego chcesz słuchać w kolejnych odcinkach? A jeśli jest coś, co chcesz, żebym w tym podcaście omówił, daj mi proszę o tym znać. Najłatwiej możesz mnie znaleźć i napisać na LinkedInie albo na Instagramie.
A zbliżając się do końca, po prostu dziękuję. Dziękuję, że tu jesteś, dziękuję, że słuchasz, dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie oceny. Dziękuję, że dzielisz się tym podcastem dalej z ludźmi, którzy być może tak jak ty interesują się dronami albo chcą wdrożyć tą technologię do pracy swojej firmy. Dzięki tobie wiem, że nagrywanie tego podcastu dalej ma sens i jest to dla mnie największa motywacja do dalszego nagrywania. Jeśli chcesz jakoś wesprzeć ten podcast, wystarczy, że polecisz go znajomemu, który interesuje się dronami, albo napiszesz komentarz na Spotify, na YouTubie czy w Apple Podcasts, bo to powoduje, że algorytmy sztucznej inteligencji wspierają takie materiały, które powodują reakcje u słuchaczy. Albo po prostu dasz mi znać, że słuchasz i to naprawdę wystarczy. To był bardzo fajny, ciekawy, ale też intensywny rok. Było trochę nerwów, mnóstwo rozwoju i nauki, ale przede wszystkim ogrom satysfakcji. Dzięki za to, że jesteś, droga słuchaczko, dzięki, że jesteś, drogi słuchaczu, tutaj ze mną i mam nadzieję, że zostaniesz na kolejny rok. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, już zdecydowanie bardziej merytorycznym. A teraz wracam do rodziny świętować. Dobrego tygodnia Wam życzę, dobrego drugiego dnia świąt wielkanocnych. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!